Sprytnie ustawił się przed szesnastką Bernhardt, ale czujni byli zarówno Masłowski, jak i również Paweł Abbott. Dośrodkowanie na pole karne. To nie koniec, jeszcze Strauss. Czy uderzy Strauss?
Szkoda.
Przeszkodzili sobie dwaj piłkarze Pasów. Mamy rzut karny. Powtórkę tej sytuacji. Tak.
Faktycznie, rzeczywiście, obrońca zdecydowanie ruchem.
To był Paweł Abbott. Woli ścisłości.
Zgadza się.
Ruszył Boljevic. Boljevic! Gol!
Świetne uderzenie, świetne uderzenie.
Cracovia 1, Zawisza 0. Wladimir Boljevic.
Świetne uderzenie. Naprawdę w lewy róg bramkarza widać, że Kaczmarek poszedł. To jest chłop, który ma ponad 2,5 metra, jeżeli chodzi o zasięg rąk. Ale świetne uderzenie.
Dudzic wybierze Marciniaka. Marciniak, pole karne, Marciniak płasko, Dudzic.
Pięknie.
Gol! Bartłomiej Dudzic. Cracovia 2, Zawisza 0.
Powiem szczerze, że to była kopia Barcelony. To chyba było, nie wiem, 8-9 podań na pełnym gazie. Tutaj świetne strzelenie w pole karne. Świetne podanie.
Prostopadłe podanie do Hałasa.
Karny, karny, karny.
Hałas, rzut karny.
Zdecydowanie.
72. minuta meczu i być może jest to moment przełomowy.
Karny.
Andraż Struna fauluje Hałasa i ogląda żółtą kartkę.
Zgadza się. Zgadza się. Może być ciekawa końcówka.
Ruszył Zawistowski, ależ pewnie, ale spokój, jak Mario Balotelli w meczu z Borussią Dortmund.
Świetne uderzenie. Zgadza się, tak jest, zgadza się. Rzeczywiście, bramkarz Borussii tam parę słów zdeprymował, tak, ale rewanż był taki solidny.
Widziałeś później gest Balotellego. Jeszcze zrywa się do ataku jeden z kolegów, to jest, zdaje się, Danielewicz, niedokładnie.
2 na 2 było. A, szkoda. Szkoda.
Bernhardt, Bernhardt, czy to będzie knockout? Tak jest! Edgar Bernhardt! Cracovia wygrywa z Zawiszą 3-1.
Świetnie, świetnie. Rzeczywiście tutaj się obrońca Zawiszy zabawił, no. Końcowe minuty meczu.
Przegraliśmy bardzo, bardzo ważną bitwę, ale jeszcze jest wiele meczy i ciężko cokolwiek teraz powiedzieć, bo walczyliśmy do ostatniego tchu, w ostatnich minutach. Myślałem, że zdobędziemy tą bramkę, wierzyłem w to bardzo głęboko. Tak jak powiedziałem wcześniej, przegraliśmy pierwszą bezpośrednią bitwę z rywalem, z kandydatem do awansu. Ale tak jak mówię, jeszcze wojna trwa i Zawisza jest walecznym rycerzem i do końca będzie walczył.
Ja myślę, że to był bardzo dobry mecz po prostu. My w tym sezonie tak naprawdę mieliśmy dużo tych dobrych meczy. Także nie wiem, czy najlepszy. Tak na gorąco mogę powiedzieć, że momentami był świetny, momentami był bardzo dobry. Były też słabsze momenty, ale wynik 3-1 myślę, że i te przynajmniej 3/4 meczu pokazało, że to Cracovia jest najsilniejsza w tej lidze.